Witam, jestem mifigor dziewiętnaście. Dzisiaj, tak jak obiecałem, poradnik do szermierki. Przy okazji dzięki za sto subów. Liczę, że będzie więcej. No i tak, zaczynam. Na początek tak wyglądają buty do szermierki. Ki, y, można je rozpoznać po tym, że mają y, podeszwy w takie y, jakby plastry miodu, dzięki czemu y, słabiej się ślizgają. Ją przy wypadach, czy krokach szermierczych, czy czymkolwiek. Tak. Teraz kaftan. Nie, nie kaftan bezpieczeństwa. Nie wiem, kto wymyślił taką nazwę, nie ja. To myślałem. Tak, ogólnie jest to taka grubsza bluza. Ma atest do szermierki. No i zapięcie jest lekko po lewej stronie. Nie jest po środku, tylko po lewej. Zresztą jak widać. I tutaj ma zapięcie. Tak, rękawice do szermierki. E, mają tutaj wzmocnienia tutaj na kostkach i na palcach. Dzięki czemu mniej boli, kiedy dostaniesz. No i też nie, nie połamią ci kości uderzenia. Maska do szermierki jest zrobiona, jak widać, z takiej siatki, uplecionej siatki. Zakłada się ją na ten, zaczepiając to o głowę. No i na koniec jakaś broń. Ja mam akurat szablę. Wprawdzie wiem, że to nie przypomina szabli, ale po pierwsze tak. Tutaj musi być taki rowek, żeby móc poprowadzić kabel, który jednak używany jest w szermierce sportowej, ale to jest szermierka klasyczna, więc ja trenuję szermierkę klasyczną, więc tego kabla się nie używa. No i po drugie musi mieć tutaj takie, żeby lepiej wytrzymywało przyjmowanie ciosów. Oczywiście to nie jest pełny sprzęt, do kompletu brakuje jeszcze ochraniaczy na kolana, ochraniaczy na łokcie, czyli karwaszy.
No i ewentualnie ochraniacz na korpus, których, które używa się jedynie e, przy walki na hatonach, czyli takich cięższych szablach przeznaczonych do zawodów. No i ewentualnie może być też jakaś inna broń, czyli właśnie haton, szpada albo rapier. No muszę was ostrzec, to jednak jest dosyć droga impreza. No i dzięki za oglądanie. Niedługo będą kolejne odcinki. Oczywiście zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie będzie specjalny post, pod który można będzie sugerować, co byście chcieli na kolejny kamień milowy, czyli tysiąc subów, a potem się wybierze najlepszą opcję i zrobi głosowanie. To by było na tyle. Cześć!